Cześć, z tej strony Stefan, witam Was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Septerra Core. W poprzednim odcinku opuściliśmy czwartą powłokę i wylądowaliśmy na siódmej powłoce, aby położyć kres planom Lorda Doskiasa, który chce dostać się do źródła i zdobyć dar Stwórcy. Czy Twórcy, ciągle mi się myli. W każdym razie w tym celu chcę wykorzystać pozostałe po zniszczonych państwach Ankary i Jinamu kopalnie, które właśnie na owej siódmej powłoce się znajdują. No i opuściła nasze szeregi Selina, która mimo że nie popiera planów Lorda Doskiasa, no to jednak zwyciężyło w niej uczucie do swojego dawnego kochanka i chce uratować go przed grożącą mu śmiercią. No i za to w nasze szeregi wstąpił Araim, jeden z łowców nagród. O, ich nie wiem czy... Tak, wzmocniłem go. Mhm, tak. I to jest drugi złodziej w naszej drużynie. Swoją drogą całkiem dobry złodziej, skoro... Bo z takimi rękoma świsnąć coś niepostrzeżenie, no to trzeba mieć talent, przyznacie, prawda? Na początek będziemy sobie trochę eksplorować siódmą powłokę. Udajmy się najpierw do wioski Kościstego Kręgu, może tam odkryjemy coś ciekawego.
They're protecting their village, but they don't seem to be coming past a certain distance.
Mhm. Tak po prostu sobie tam nie wyjdziemy. No i mówią jakimś niezrozumiałym dla nas językiem. W każdym razie jest tutaj jakiś słup, właściwie dwa słupy, brama tej wioski, poza którą ci mieszkańcy nie wychodzą. Może przyjrzyjmy się.
The natives never come too far past those pillars of carved bone, and that strange noise seems to be coming from them. I wonder if that's what's stopping them.
I have no knowledge of such things.
Może Araim coś wie?
Might make good target practice.
The bone circles or the people?
What's the difference?
No. Tak jak już mówiłem, Araim Niby przeszedł na jasną stronę i zaczął nas wspierać, natomiast to nie jest tak, że całkowicie ta ciemna strona w nim przestała, że tak powiem, istnieć. Zresztą jak on powiedział Mai, robię co chcę, kiedy chcę, jak chcę. Pamiętaj o tym, jeżeli chcesz, bym się do ciebie przyłączył. Z jednej strony no jest to człowiek, który nie będzie ślepo słuchał rozkazów. W ogóle jest w nim sporo takiej anarchii i to no, są rozkazy, które uważa za niemoralne, sprzeczne z jego zasadami, natomiast no, często też myślę, nie wykonuje rozkazów, bo po prostu naruszają one jego jakąś tam autonomię, której stara się pilnować. No, nawet nie sprawdziłem, co to za lokacja. Jaskinie Wschodniej Góry. To tutaj się udamy. No i klasyczne jakieś góry, labirynty, przez które będziemy musieli się przedzierać, walczyć z przeciwnikami, także to jest standard w tej grze. No i będziemy mieli okazję, znaczy w sumie mieliśmy już w walce z Duke'iem okazję wypróbować umiejętności Araima. O, nie podleczyłem Korgana, ani Mai. Niedobrze, ale zaraz to nadrobimy. W każdym razie zwiedzimy sobie całą siódmą powłokę. Aha, no i będziemy się mogli przemieszczać między tymi powłokami na razie. Między trzema powłokami, jakie odwiedziliśmy, czyli będziemy mogli przemieścić się z siódmej powłoki na czwartą, z czwartej na trzecią, no i z trzeciej na czwartą i tak w kółko. Dobra, oberwało zwierzątko, zaraz postaramy się je wykończyć. No silne są bestie, nie powiem. 21. Obrażeń to trochę sporo. Ale nie na tyle, żeby stanowił dla nas jakieś zagrożenie nie do przejścia. No i elegancko.
Będę musiał się jakoś zaopatrzyć w te przedmioty leczące, chociaż no na razie mam źródła sporo. To na razie wystarczy, żeby... No. I te owadziki są bardzo denerwujące. Dlatego, że potrafią one wysysać krew, no to jeszcze małe piwo, ale potrafią ogłuszać. Więc to jedne z tych, które należy czym prędzej eliminować. No i odrobinę trudniej je trafić z racji tego, że są małe i się poruszają. No ale jako, że są takie dość małych gabarytów, to są też, no są po prostu jakieś owadziki mniej wytrzymałe z racji tego, więc dobra. Ten punkt na zachodzie to jest opuszczenie tej lokacji, ale ja będę chciał się udać na dół na razie. O, i to coś będzie wypluwać te owadziki, które spotkaliśmy. No i to jest kolejny przeciwnik, który w całej grze będzie się powtarzał, więc tak jak już wielokrotnie mówiłem, design przeciwników czy postaci, z którymi rozmawiamy, no to jest tutaj stały. Że granata użyjemy. Granatu. A to jeszcze żyje. Mógłbym w sumie użyć umiejętności Korgana, żeby sprawdzić, ile temu jeszcze HP zostało, ale Korgan powinien już sobie z tym poradzić. Tak jak przypuszczałem. Zapiszemy sobie, dlatego że no tutaj czeka nas już dość trudna walka. Tylko cholera, nie wiem, czy będę jeszcze w stanie do niej przystąpić teraz. Dobra, zaraz się przekonamy, ale mam przeczucie, że jeszcze w tym momencie nie będziemy w stanie tam podejść.
Oh, that sound is scrambling my brain. Let's get out of here.
Tak. Będziemy musieli się wycofać.
Na czwartą powłokę, żeby zrobić mały zakup. No okej, moi drodzy, ja już postanowiłem oszczędzić wam tej powtarzania tego samego fragmentu. Tylko po prostu wytnę ten fragment, w którym wracałem się, szedłem na czwartą powłokę, błąkałem się po sklepach, żeby tylko znaleźć te głupie zatyczki. No i co? No i zapiszę tu sobie grę, bo teraz już będziemy mogli zetrzeć się z tym potworem, którym nie starliśmy się ze względu na brak zatyczek. Bardziej zdecydowałem się wyciąć, bo tak jak mówiłem, te potwory się respią i no nie ma sensu pokazywać ciągle tych samych walk, jeżeli się przeciągają. Z tymi wilkami, no to jeszcze mogliśmy pokazać, no ale... No dobra, w każdym razie zobaczymy z
It looks like it's drawing power from the heat of the lava.
takim oto trójnogim potworem. Mam nadzieję, że mi się tutaj nie będzie nic crashować, bo chyba ustawiłem sobie tryb zgodności z Windows 95. Chodzi o to, że ten potwór dysponuje atakiem, który właśnie w tym momencie był taki bug, że jak ten potwór wykona jeden ze swoich ataków, no to gra się wtedy crashuje. Atak tak potężny, że wywala nas do pulpitu. Nie no. W każdym razie każdy z tych odnóży musimy niszczyć osobno. I jako że jest to potwór ognisty, no to jest on wrażliwy na ataki wodą. Więc ja myślę, że będziemy po prostu używać przywołania Sedny i Pilitaka. I trzeba będzie te kończyny niszczyć szybko, dlatego że potwór będzie je losowo odnawiał. Jak widzimy, jest dość szybki, więc trzeba się śpieszyć. O właśnie. Ten atak wywalał do pulpitu. Ale na szczęście tego buga tutaj nie mamy. W każdym razie, tak jak mówiłem, każdy z odnóży niszczymy w ten sposób. No i potwór je losowo odnawia. Odnawia je z częścią HP, dlatego im prędzej po prostu wygramy tę walkę, tym lepiej. I oczywiście te animacje będą się troszeczkę przeciągały.
A może Korganem będziemy obserwować, jak ta noga. 55. Dobra. Wszystkie te nogi sobie poobserwujemy. Nie wiem, czy czasami jest tak, że jak walczymy z takim przeciwnikiem, który składa się z, że tak powiem, kilku ma kilka odnóży albo jakiś robot, który ma kilka segmentów, no to czasami bywa tak, że jedna przyspiesza jeden segment, czy jedno odnóże przyspiesza drugie. No ale chyba w tym przypadku tak akurat nie jest. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, no bo to by oznaczało, że ta walka się po prostu by przeciągała w nieskończoność. A nie przypominam sobie, żeby coś takiego miało miejsce akurat przy tej walce. Zaobserwujemy trzecią kończynę. Wow. Wystarczyło dwa przywołania, no a to pochłania dużo źródła. No i wymaga naładowania na... Ech. Odnowił nogę. Serio. No i właśnie, no jeszcze nie jest tak kiereszowana, więc ta walka się będzie ciągnąć i ciągnąć. Właśnie z racji tego, że się odnawia, tak. Myślę, że będę stosował szybsze ataki wodą bez przywoływania na razie. No mniej mu to zabiera, zdecydowanie mniej, no ale jest szybsze. Albo może nie będę przywoływał, ale nie będę, że tak powiem, albo nie będę, że tak powiem, czekał, aż się naładują te ich ataki na full, więc taka taktyka też może być dobra. Tylko zaraz trzeba będzie podleczyć naszą drużynę i uzupełnić osłonę Korganowi. To też nam zabierze sporo O, co też nam zabierze sporo źródła. W związku z tym czasu na naładowanie. Tak się opłaca właśnie robić. Jak zrobiłem. Bo Korgana trzeba podleczyć naszą Korgan oberwie. Ze 30. Tak pomyśl, <laughs> trafiłem normalnie. Kotka muszę zagrać po tej sesji. Strasznie upierdliwy przeciwnik. Bo teraz my się musimy podleczyć. No dobra, okej, no to teraz Araim. O. I myślę, że na zmianę te kończyny będziemy atakować. A nie na zasadzie, że skupiać się tylko na jednej, no bo jedną będzie odnawiał, a w tym samym czasie inne będą też trochę już, że tak powiem, ranne. I Araimowi trzeba będzie zaraz osłonę odnowić. Przeciwnik jest nie tyle trudny, co upierdliwy. Zaraz Araim oberwie. Dobra, trzeba odnowić źródło. I to powinno zniszczyć te jedno odnóże. Bo już wcześniej oberwał przyzwaniem.
Mało jest tutaj do opowiadania, no ale no takie są walki w tej grze. Po prostu. To jest esencja tej gry, ale no, element taki bardzo, bardzo powtarzalny i bardzo przeciągający się momentami. O, w mordę za Saraj mi padnie. Dobra, fundujemy mu osłonę, Korgan odnawia źródło, a on nie tylko wskrzesza te kończyny, ale też je leczy. Co chwilę ubywa moim postaciom osłony. Mi się już skończyły te relikty źródła. Dobra, więc atakujemy to odnóże. Przydałoby się jakieś leczonko. A teraz chyba postawię na szybkie ataki. Na szybkie, nieco silniejsze ataki samą, że tak powiem, samą kartą losu wody. Araj mi zaspadnie. Dobra, no to na razie to. Oberwał.
Da się to zniszczyć w ogóle, czy nie? Ja jeszcze mam tych chlebów. Korgana też trzeba zaraz podleczyć. Przede wszystkim tą Mai barierę trzeba zrobić. W samą porę. Dobra, Maja go podleczy, a w tym czasie Araim zajmie się tą bardziej ranną kończyną. No mega upierdliwa walka. Jeszcze Korgan straci osłonę. Nie jest powiedziane, że ja to wygram. Dobra, to teraz to. Stawiamy teraz na szybkość. Mordo, to się nigdy nie kończy. Momencik.
Dobra, podładujemy nasze do najsilniejszych ataków i dopiero... No i tak się będzie leczył w nieskończoność, tak będzie w nieskończoność. No muszę wyprowadzić najsilniejsze uderzenie, nie mam wyjścia. O! I może teraz Araim. Wow! Nareszcie. Tylko żeby nie odnowił kończyny zaraz. Szybko trzeba tu działać. Albo przywołań. Szybko przywołaniem. Ja myślę, że potem zakończę, bo już coś... Słaby ten mój komentarz podczas tej walki, no a co tu komentować? No, odnawia kończynę, tu nas atakuje znowu, tu musimy znów odnawiać. To jest... Ja wiem, że się ciężko to słucha, ale no niestety, te walki są momentami monotonne, tym bardziej jeżeli walczymy z tak upierdliwym przeciwnikiem. W sumie już powinien wpaść do tej lawy, no bo już nie ma go co trzymać tu. Dobrze, że uleczył kończynę, a nie odnowił, bo już bym się chyba wnerwił. No ale z tą jedną kończyną, no to będzie zaraz zabawa. O, robimy tak. Odnawiamy. Zdechnie, żeż to dziadostwo. 47, dobra. Może zaraz wykończymy to. Dobij to wreszcie.
Co za efekt. O, w mordę.
Well, the noise is gone.
O ludzie. Tak upierdliwej walki dawno w grach nie toczyłem. Walka z hydrą, po prostu. Co upierdzielisz jedną kończynę, to ci zaraz wyrasta z powrotem, albo leczy, albo się poprzednie ranne kończyny leczą, no i tak w kółko walcz z tym. Jeszcze to dysponuje umiejętnością atakowania wszystkich naraz. Ile przedmiotów leczących no to zmarnowałem, no to ja już nie mówię, ale walka była mega upierdliwa. Ja myślę, że sobie na tym zakończę odcinek, bo zasiadłem po jakimś czasie do sesji nagraniowej Septerry Core, no i pierwsza walka taka z bossem, no to już nie wiem, jakoś dzisiaj to ciężko mi się to nagrywa dziś, bo a to musiałem się wracać, toczyć miliard walk z tym samym zestawem przeciwników po to tylko, żeby się wrócić po jeden przedmiot i toczyć walkę z tym dziadostwem, które się cały czas odnawia. No co za gówno. No to było gówno. Dobra, tak czy siak pokonaliśmy ten etap i w następnym odcinku będziemy kontynuować eksplorację Powłoki siódmej. Postaramy się udaremnić plany Lorda Doskiasa, a w tym odcinku żegnam się z wami i do usłyszenia.